O instrukcjach warunkowych opowiem Wam podobnie, jak opowiadałam o innych konstrukcjach w Javie na poprzednich lekcjach. Czyli najpierw pokażę Wam co i jak, a dopiero później sobie to podsumujemy. No i wyobraźcie sobie taką sytuację. Macie jakąś zmienną liczbę, w tym wypadku ona jest 87. I chcecie sprawdzić, czy ona jest większa od 100 i jeżeli jest, no to coś tam potem wykonać. Na przykład wyprintować w konsolce informację o tym, że ta liczba jest większa od 100. I jak to zrobić? No i to się robi tak. Dajemy słówko if, zaraz będę to tłumaczyć. Tutaj będzie zaraz jakiś warunek, też go będę zaraz tłumaczyć. No i potem tą akcję, którą chcemy zrobić, czy my chcemy zrobić tak, że system out, to jest ta instrukcja, która nam wyprintuje jakąś informację w konsoli. I tutaj damy, że liczba, podamy tą liczbę, jest większa od 100. I teraz to, co musimy tutaj zrobić, to jest tak, bo if oznacza jeżeli, nie? Czyli jeżeli to, co zaraz tu będzie w nawiasie, jest prawdą, to wykona mi się ta linijka kodu, nie? Więc jeżeli liczba będzie większa od 100, czyli jeżeli to będzie prawda, to wykona mi się ta linijka kodu, czyli poinformuje mnie o tym, że liczba jest większa od 100. Dodajmy tu sobie jeszcze jedną instrukcję, która będzie po prostu printowała do konsolki, że to jest koniec testu. No i zobaczmy, co się stanie, jeżeli damy tutaj liczbę rzeczywiście większą od 100. No i zobaczcie, w konsolce dostaliśmy dwie informacje. Po pierwsze, że liczba 101 jest większa od 100, czyli wykonała się ta linijka, już Wam pokazuję ta linijka. I wykonała się również ta linijka, która po prostu printuje nam tutaj, że to jest koniec testu, nie? No dobrze, a co się stanie, jeżeli to będzie mniejsze od 100, nie? Będzie na przykład 87. No to zobaczmy, co się stanie. No i wykonało nam się tylko koniec testu, czyli jakby tylko ta linijka kodu się wykonała. I już Wam mówię dlaczego. No bo tak jak tutaj już wspominałam, to if, czyli jeżeli, sprawdza, czy to jest true. Jeżeli jest true, to ta pierwsza linijka, która znajduje się zaraz po tych nawiasach, nie? Aż do średnika się wykona. A jeżeli to nie będzie prawda, to ta linijka zostanie zignorowana, on wyskoczy jakby z tego ifa i przejdzie do kolejnej linijki jakby tego całego tutaj, tej całej metody, nie? Testowej i wykona się właśnie to. No dobra, co jeżeli będziemy chcieli jeszcze wykonać jakąś akcję, jeżeli ta liczba nie będzie większa od 100? Tylko będziemy chcieli na przykład zrobić, no bo zobaczcie, to się wykona niezależnie od tego, czy ta liczba jest większa od 100, czy jest mniejsza od 100, a my chcemy jeszcze napisać instrukcję, która wykona się tylko wtedy, kiedy ta liczba nie będzie większa od 100. I jak to się robi? No to się robi takim słówkiem Else, czyli jeżeli to nie będzie prawdą, to co tutaj się znajduje w nawiasie, to on wyskoczy z tego i wykona nam to, co będzie w else. I po else nie dajemy już tego nawiasu, bo tam już, wiecie, tam już nie ma warunku, nie? Else oznacza, że jeżeli to pierwsze nie, no to to drugie. Wezmę to, skopiuję, tylko teraz zmienię trochę tą informację, no bo już nie będzie, że jest większa, tylko będzie, że nie jest większa. No to odpalmy to i zobaczmy, co się stanie. No i dostaliśmy teraz w konsolce elegancko, że liczba 87 nie jest większa od 100 i dostaliśmy też ten koniec testu, który się tutaj pokazuje niezależnie od tego, czy ta liczba jest większa od 100, czy nie. No dobra, a co jeżeli będziemy chcieli wykonać trochę więcej niż jedną linijkę jakiejś akcji na dany warunek? Czyli na przykład jeżeli tutaj w tym else, jeżeli liczba nie jest większa od 100, to oprócz tego, że chcemy podać tą informację, to chcemy jeszcze tą liczbę podnieść do 100, czyli chcemy przypisać tej liczbie, tutaj tej zmiennej liczba, wartość 100, nie? Czyli wyglądałoby to tak. No ale już powiedzieliśmy sobie, że ta linijka wykona się niezależnie od tych warunków, nie? Po prostu ona jest jakby poza tą instrukcją. I tak samo ta liczba, to przypisanie jest poza tą instrukcją, nie? Bo tutaj jakby to else odpowiada tylko za tą linijkę, tak samo jak i ten if odpowiada za tą linijkę aż do średnika. No to kurczę, jak to zrobić, żeby to <laughs> zawierało trochę więcej niż jedną linijkę kodu, no bo w rzeczywistości będziecie używać raczej więcej niż jednej linijki kodu w tych instrukcjach warunkowych. No i to się oczywiście da zrobić. I to się robi tak, że tutaj po tym ifie, po tym nawiasie dajemy sobie te nawiasy klamrowe i teraz to, co mieliśmy tu, muszę sobie wziąć, wyciąć i wkleić do nawiasów klamrowych. I po tym else, już bez tych nawiasów okrągłych, nie, bo po else nie ma tego nawiasu, czyli od razu ładujemy te nawiasy klamrowe, to wycinam, wklejam tutaj, no i tyle. I do tych nawiasów klamrowych to można ładować, ile się chce. Więc jeżeli ja będę chciała, żeby się wykonała jeszcze ta instrukcja, na wypadek, gdyby ta liczba nie była większa od 100, no to daję to tutaj w tych nawiasach klamrowych zaraz po else. No ale jeżeli będę chciała dodać jakąś instrukcję, jeżeli ten warunek będzie prawdziwy, czyli liczba będzie większa od 100, no to daję to w odpowiednich nawiasach tutaj klamrowych dla tego ifa, nie? Czyli powiedzmy, że będziemy chcieli, jeżeli ta liczba będzie większa od 100, to będziemy chcieli ją zwiększyć o 1, bo tak. I jeżeli pamiętacie z poprzednich lekcji, to to można było zrobić tak, nie? Czyli tą inkrementacją plus plus. No i tutaj możemy w ogóle jeszcze dodać drugą informację, Albo w zasadzie nie będziemy tego dawać do drugiej instrukcji, tylko damy tutaj. Powiemy koniec testu i że liczba jest równa, bo ona się będzie zmieniać. No i tutaj podamy już tą liczbę. Już tłumaczę, co tu się dzieje. No bo zarówno w tej instrukcji, w tej części instrukcji, jak i w tej ta liczba się będzie zmieniać. Tutaj się będzie zwiększać o 1, a tutaj będzie przyrównywana do 100, jeżeli nie będzie większa od 100. Więc jeżeli ta liczba jest teraz 81, to powinno się podziać tak. On wbije tutaj, sprawdzi ten warunek. Aha, on nie jest prawdziwy. To to sobie zignoruje w ogóle, przejdzie do else'a, wykona wszystko, co jest w else'ie, więc sprawi, że liczba będzie równa 100, plus jeszcze poda nam ten tekst, a na koniec poda nam ten tekst i nową wartość liczby. No to zobaczmy, czy rzeczywiście tak jest. No i zobaczcie, dostaliśmy tak. Liczba 87 nie jest większa od 100. Koniec testu i informację, że liczba jest równa 100, nie, bo zmieniliśmy jej wartość na 100. No dobrze, a co jeżeli będziemy chcieli obsłużyć więcej warunków, nie? Bo tutaj mamy tak, albo warunek jest spełniony, albo nie jest i do widzenia, <laughs> nie ma innej opcji. A co jeżeli będziemy chcieli to podzielić na trochę więcej sytuacji, czyli na przykład będziemy chcieli wrzucić inną informację, jeżeli liczba, która została wprowadzona, jest mniejsza od zera, inną, jeżeli jest pomiędzy 0 a 100, mówię tutaj o przedziałach zamkniętych, a co jeżeli jest większa od 100, nie? Czyli mamy jakby trzy możliwe ścieżki. Co wtedy, jak tutaj mamy wszystko albo nic? I to się robi tak, że tutaj po tym else dajemy if, już normalnie dajemy ten nawias i tutaj podajemy kolejny warunek. No i w naszym przypadku tym kolejnym warunkiem będzie, że ta liczba ma być większa bądź równa 0 oraz mniejsza bądź równa 100. I to robimy tak, że ta liczba ma być większa bądź równa 0, nie? I drugi warunek, czyli dajemy tutaj te dwa ampersandy i liczba ma być mniejsza bądź równa 100. No i teraz będziemy musieli zmienić tutaj komunikat, czyli że liczba, i tu będziemy musieli dać jest większa lub równa 0 i mniejsza lub równa 100. No i mamy jeszcze trzeci przypadek, ale ponieważ jest to ostatni przypadek i jedyny możliwy, to tutaj możemy dać else zamiast else if, nie? I tutaj w else dajemy na przykład, bo to będzie przypadek dla liczby ujemnej, nie? Bo wszystkie inne jakby możliwości pokryliśmy, bo tutaj mamy liczba większa od 100, czyli od 100 do nieskończoności, liczba pomiędzy 0 a 100 i to jest przedział zamknięty, no i pozostałe. A pozostałe to już są tylko liczby ujemne. No i powiedzmy, że jeżeli to będzie liczba ujemna, no to my z tym nic już nie zrobimy, tylko powiemy, że liczba i tutaj ta liczba jest liczbą ujemną.
No dobrze, to może przetestujmy sobie właśnie tą ścieżkę z liczbą ujemną. Czyli damy minus 87 i zobaczmy, co się stanie. No i w konsoli dostajemy, że liczba minus 87 jest liczbą ujemną, czyli dokładnie tą linijkę, czyli zignorował to i zignorował to, nie? Bo zostało sprawdzone tutaj, czy ten warunek jest prawdziwy. Nie jest, no to nawet tam nie wchodzimy, idziemy do następnego. Czy ten warunek jest prawdziwy? Nie jest, ok, to tego też nie robimy i zostaje nam już tylko else, który się wykona, jeżeli pozostałe warunki się nie wykonają, więc on właśnie to nam zrobił. Jeszcze tutaj na końcu dostajemy ten ostatni komunikat. No a jeżeli to zmienimy na liczbę, która się znajduje właśnie w tym przedziale 0 do 100, no to zobaczmy, co się wtedy stanie. No i wtedy dostajemy, że tak, liczba 87 jest większa lub równa 0, mniejsza lub równa 100, więc to jest ten komunikat. I dostajemy jeszcze koniec testu, liczba jest równa 100, czyli to jest to. Czyli wbił sobie tutaj, zobaczył, czy ten warunek jest prawdziwy, nie jest, a to go ignoruję, lecę dalej, sprawdzę ten warunek, jest prawdziwy, jest, no i świetnie, to wykonajmy, a potem wyskakuje w ogóle całkiem z tej pętli if, czyli już nie wchodzi do else'a, tylko przechodzi tutaj już do tej ostatniej instrukcji. Co jeszcze warto wiedzieć o tej instrukcji? No na przykład to, że do każdej z tych poszczególnych tutaj instrukcji, które mamy w tych nawiasach klamrowych, można zagnieździć jeszcze innego ifa. Będzie to wyglądało w zależności od ilości poziomów, jakie tam zagnieździcie, mniej i mniej czytelnie, ale można tak zrobić, jeżeli będzie Wam to potrzebne. No bo powiedzmy na przykład, że tutaj w tym warunku, nie, że liczba jest w tym przedziale od 0 do 100, chcecie jeszcze zrobić coś takiego śmiesznego, że jeżeli ta liczba jest równa 100, dokładnie 100, to coś tam, nie? Czyli wtedy tutaj jeszcze przed przypisaniem tej liczbie tej stówki, nie? Musielibyśmy dodać kolejnego ifa i tutaj w tym ifie mówimy, że liczba jest równa 100, to wtedy, nie wiem, rozbiliśmy bank i liczba jest równa 100. Więc to będzie działało teraz tak. Jeżeli ta liczba jest rzeczywiście w tym przedziale, nie, no to ten if sobie wejdzie w końcu do tego warunku, sprawdzi, że to jest prawda, elegancko, wyprintuje najpierw tą informację, że ta liczba znajduje się rzeczywiście w tym przedziale, ale później sprawdzi jeszcze, czy ta liczba czasem nie jest stówką. Jeżeli jest stówką, to jeszcze nam wypluje to, a potem zmieni wartość tej liczby na 100. To tak tylko, żebyście wiedzieli, że można to zagnieżdżać i można robić takie cuda i to nie tylko w tym else if, możecie to też dać w if, możecie to dać w else, możecie. I to nie jest tak, że możecie tylko tego prościutkiego ifa sobie wrzucić, nie. Możecie w ogóle <laughs> całą podobną konstrukcję jak ta wrzucić do jednego z tych tutaj warunków, czyli na przykład do tego, nie? Możecie tak zrobić. Będzie to mniej i mniej czytelne, im więcej poziomów, tym mniej czytelne, ale można tak zrobić i to zadziała. Dobrze, to teraz pokażę Wam jeszcze jeden przykład instrukcji warunkowej. To sobie skopiuję.
Zrobię to w osobnej metodzie już teraz. I to nie będzie if example, tylko switch, bo tak się nazywa ta instrukcja, którą Wam teraz pokażę. I powiedzmy, że ta liczba będzie teraz 0. I załóżmy na przykład, że ta zmienna liczba może przyjmować tylko trzy wartości. 0, 1 albo 2. I w zależności od tego, jaką ona ma wartość, coś tam się będzie działo. No i oczywiście można to zrobić tym ifem, nie? Wtedy po prostu zamiast, że liczba jest większa od czegoś tam, trzeba by dać, że liczba jest równa, tak jak zrobiliśmy to dokładnie tutaj, nie? Ale można to zrobić też inaczej. I akurat do takiego czegoś raczej staram się korzystać właśnie ze switcha, bo jest on dla mnie troszkę bardziej czytelny, ale to kwestia preferencji akurat. I jak się buduje tą instrukcję switch? No zaczynamy od słówka switch. Dajemy znowu nawias. Tutaj dajemy te nawiasy klamrowe. I teraz tak, teraz do nawiasu nie dajemy warunku, tylko dajemy tą liczbę, dajemy tą zmienną, która będzie odpowiadała za to, w którą instrukcję warunkową się jakby wbijemy. Zaraz Wam to pokażę i wszystko stanie się jasne. I dalej robi się tak. Case, czyli jakby przypadek i teraz przypadek 0, czyli przypadek, w którym liczba będzie równa 0. Dajemy dwukropek i teraz podajemy tą instrukcję, która się będzie działa, kiedy ta liczba będzie równa 1, czyli wyprintujemy tutaj w konsolce, kiedy ta liczba będzie równa 0. I wyprintujemy tutaj, że liczba jest równa 0 po prostu. I na koniec jeszcze dajemy takie słówko jak break. To nie jest tak, że trzeba to słówko dać, ale zaraz Wam powiem, co się stanie, jak go nie damy. No i teraz powiedzmy, że dodamy sobie drugi case, ale to będzie teraz case, w którym wartość tej liczby będzie 1, nie? Dajemy dwukropek. Tutaj sobie dajemy system out i znowu będziemy printować do konsolki, tylko teraz to, co my tutaj podamy, to, że liczba jest równa 1. Nie? Znowu damy sobie break. I ostatni już case, drugi. W zasadzie skopiuję sobie tą część, bo ona się niewiele różni. I tutaj tylko zmienię, że liczba jest równa 2. I jeszcze tutaj, ojej, nie tak, skopiuję sobie tego case'a, żeby mi tutaj wcięcie dobrze wyszło, nie? I teraz zamiast case damy sobie default. I to default to jest trochę tak jak else tutaj, czyli to się wykona, jeżeli któreś z tych wcześniej się nie wykona, nie? Czyli wyprintujemy tutaj teraz informację, że liczba jest nieprawidłowa na przykład, nie? Bo spodziewamy się tylko 0, 1 albo 2.
No i tak napisany switch jest szalenie podobny do tego ifa, którego tu wcześniej robiliśmy, nie? To działa bardzo podobnie. Czyli mówimy najpierw tak. Hej, na podstawie wartości tej liczby, na podstawie wartości tej zmiennej liczba będziemy coś tam robić, nie? No i przypadek pierwszy. Jeżeli liczba jest równa 0, to coś tam. Jeżeli liczba jest równa 1, to coś tam. Jeżeli liczba jest równa 2, to coś tam. No i default, czyli jeżeli żadna z tych się nie zgodzi, no to wtedy robimy to ostatnie. I tu już breaka dawać nie możemy. I teraz, co to jest ten break? No on w zasadniczy sposób, jakby jego brak zmieni działanie instrukcji switch, bo ona z tymi breakami w każdym case'ie zachowuje się trochę jak if. Ale jeżeli my wytniemy na przykład tutaj breaka, to już Wam mówię, co się dzieje. Bo te case'y tutaj to nie są jakby warunki do końca do spełnienia, to są jakby punkty wejścia. Co oznacza, że jeżeli liczba jest równa 0, to to, co się stanie, to on sobie wbije tu, nie? No bo się zgadza, że jest 0, 0. Wykona to, co ma tu wykonać, ale jeżeli my mu nie powiemy break, czyli my nie przerwiemy działania tej instrukcji, to on wykona nam jeszcze tą instrukcję. I dopiero jak się nadzieje na następnego breaka, to się zatrzyma. W sensie tą informację, którą tu mamy, to jest punkt wejścia, to nie jest warunek, czyli to nie znaczy, że jeżeli liczba jest równa 0, to że to się nie wykona. To się wykona, ale nie w pierwszej kolejności. Bo punktem wejścia jest punkt 0, tak? Czyli on wchodzi tutaj w tym punkcie, wykonuje to, ale nie ma tu breaka, więc się nie zatrzyma i poleci sobie tutaj i to też wykona i dopiero tu się nadzieje na breaka, nie wykona już potem nic i wyskoczy z tego switcha. Jeżeli ta liczba byłaby liczbą 1, to wskoczyłby mi tu do tego case'a pierwszego, wykonałby to, co ma wykonać, nadziałby się na breaka, więc już nic więcej by stąd nie zrobił i wyskoczyłby ze switcha, nie? A jeżeli ja w ogóle bym powycinała wszystkie breaki stąd, to by się zadziało coś takiego. Zobaczcie, jeżeli to by było 0, nie? To punktem wejścia jest ten punkt. Więc on by wbił tutaj, zrobiłby to, nie ma breaka, leci do tego case'a, zrobiłby to, nadal nie ma breaka, zrobiłby to i wciąż nie ma breaka, więc wykonałby też defaulta i dopiero z tego wyskoczył, nie? Ale jeżeli to by była dwójka, to on by tu w ogóle sobie nie wbił, wbiłby od razu tutaj, wykonał to, nie ma breaka, wskoczyłby do defaulta i wykonał jeszcze defaulta, nie? Czyli w ogóle te dwa by zignorował. Dlatego w switchu ważna jest kolejność, w jakiej mamy jakby te case'y tutaj pozamieszczane, nie? Bo jeżeli my się z punktu wejścia z tej dwójki wbijemy, nie? No to on wykona tylko to, co jest później, o ile nie ma tych breaków. Bo jak przywrócimy te wszystkie breaki, nie? To to się zachowuje tak jak ten if, nie? Czyli coś zrobi, znajdzie sobie swój punkt wejścia, czyli taki trochę jakby warunek, nie? Wykona go i zaraz ma breaka i wyskakuje. Więc w takiej formie to jest szalenie podobne do ifa, no ale trzeba pamiętać o tym, że jeżeli te breaki usuniecie, to to się już zachowuje trochę inaczej i że te case'y to są bardziej punkty wejścia niż warunki. Dobrze, no to podsumujmy sobie to wszystko. Taka podstawowa wersja instrukcji if potrzebuje tylko słówka if, Potem w nawiasach tego warunku, który ma być spełniony, no i później tej instrukcji, którą chcemy wykonać, jeżeli warunek jest spełniony, no i na końcu średnik. To jest taka podstawowa wersja. Natomiast ja zachęcam, nawet jeżeli macie tylko jedną linijkę kodu do wykonania, do używania już tych nawiasów klamrowych, bo to zwiększa czytelność i pozwoli Wam trochę też uniknąć błędów. No a czytelność dlatego, że będziecie dobrze wiedzieli, co do tego ifa należy. No i możecie też użyć słówka else, jeżeli chcecie wykonać jakąś akcję, jeżeli ten warunek nie zostanie spełniony. Jeżeli warunków, które chcecie obsłużyć, jest więcej niż dwa, czyli chcecie obsłużyć na przykład trzy warunki, tak jak tutaj jest na tym przykładzie, no to używacie do tego else if, czyli pierwsze if musi się tam znaleźć, macie warunek, czyli wszystko po staremu, nawiasy klamrowe. Później dajecie else if, to jest jakby kolejny warunek i to nie jest tak, że możecie mieć tylko jeden else if. Tych else if możecie mieć tyle, ile potrzebujecie, czyli musicie mieć pierwszy if, potem dajecie else if tyle, ile tych warunków potrzebujecie i na koniec możecie, ale też nie musicie dać ten else, czyli to, co się wykona, jeżeli nie będzie żaden z warunków pasował, nie? No i pokazałam Wam też instrukcję switch. To, co tutaj macie zaznaczone na zielono, jest nieobowiązkowe. Tłumaczyłam, że tych breaków być nie musi, ale musicie wtedy brać pod uwagę, że w przypadku wejścia do któregoś case'a, jeżeli my tego breaka nie damy, to jeżeli ten case się wykona, to on się tam nie zatrzyma i nie wyskoczy ze switcha, tylko przejdzie do kolejnego case'a i będzie tak wykonywał, dopóki się nie nadzieje na jakiś break. No i cała ta sekcja default także jest nieobowiązkowa, nie musicie tego mieć, ale jednak dobrze jest obsłużyć także przypadki, których nie uwzględniliście i właśnie po to jest default. No i instrukcję switch tworzymy tak, że musimy dać to słówko switch, dajemy nawias i w tym nawiasie musimy dać tą zmienną, która będzie odpowiadała jakby za sterowanie tym switchem, czyli od której wartości będzie zależało, do którego case'a się wbijemy. No i liczba, która znajduje się po case'ie, to jest właśnie ta wartość, którą przyjmuje ta zmienna liczba. Czyli jeżeli mamy case 0, to znaczy, że jeżeli zmienna liczba będzie 0, no to wtedy wykonujemy to, co się znajduje w tym case'ie 0. Jeżeli liczba będzie miała wartość 1, no to wykonujemy to, co się znajduje w case odpowiadającym za wartość 1 i tak dalej. Na dzisiaj to tyle. Tymczasem zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału, w ten sposób nic Wam nie ucieknie. Zapraszam także na mojego bloga testelka.pl. Do usłyszenia niebawem, dzięki, cześć!